Według pewnej hinduskiej opowieści.
Każdy człowiek ma sto dwadzieścia trzy twarze.
Brak zaangażowania w praktykę wytwarza teoretyczne halucynacje.
To nie jest tym razem ani ojczyzna, ani rewolucja. To jest po prostu partia.
W teatrze Brechta nie opowiada się historii, tylko samo opowiadanie historii jest tematem spektaklu.
Część osób twierdzi, że Pina Bausch tak naprawdę przez całe życie robiła jedno przedstawienie.
After the revolution, breathe.
Tu Sierakowski, tu Sierakowski. Zaraz tu będą. To koniec.